Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę Wam, jak możecie zacząć dropshipping krok po kroku. Jeżeli posiadacie budżet, który jest równy 400-500 zł, to będzie to film idealny dla Was. Pokażę również różne elementy, na które trzeba zwrócić uwagę. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami i zapraszam do oglądania. Tak więc jeżeli zaczynacie z takim małym budżetem, musicie na samym początku wiedzieć, że na przykład jeżeli chodzi o Shopify, to konwersja, czyli osoby, które przekładają się na sprzedaż, to jest 1,4%, jeżeli ktoś wchodzi z komputera, natomiast jeżeli ktoś wchodzi z telefonu, jest to 0,9%, czyli bardzo prosta matematyka, jeżeli 100 osób wejdzie z waszej na przykład reklamy, to tylko jedna na te 100 osób kupi. To jest taka przeciętna konwersja, jeżeli chodzi o Shopify, jeżeli chodzi o te standardowe sklepy Shopify'owe. Tak więc jeżeli mamy mało tych pieniędzy, musimy się skupić na tym, aby ten nasz sklep wyglądał bardzo dobrze, bo jeżeli mamy więcej tych pieniędzy, no to możemy sobie pozwolić na to, żeby ściągać bardzo duży ruch, no i wtedy będzie się to przekładało na te jakieś sprzedaże, co nie zmienia faktu, że nawet jeżeli mamy dużo pieniędzy, no to warto jednak zrobić w jakiś sposób fajnie ten sklep, tak aby zarabiać te o wiele więcej tych pieniędzy. I mamy tutaj przykład sklepów, które najlepiej sobie radzą na Shopify'u, jest to 2,2%, czy tutaj mamy 3,1%. No to już jest o wiele większa różnica, ponieważ jeżeli wejdzie 100 osób na wasz sklep, no to 3 osoby kupią, więc jest to już o wiele, o wiele więcej. I jak to zrobić, żeby ten sklep nasz wyglądał lepiej? No bo wiadomo, jeżeli chodzi o Shopify, no to te sklepy wyglądają tak zwyczajnie, tak normalnie i wszystkie praktycznie tak samo wyglądają. Tak więc, aby zmienić cokolwiek na tym Shopify'u, żeby to fajniej wyglądało, warto zaopatrzyć się w jakiś page builder, czyli aplikację, która pomoże nam zbudować o wiele lepszy wygląd tego naszego sklepu. No i w tym wypadku ja na przykład najczęściej używam Pagefly'a, czyli jeżeli wpiszecie sobie tutaj na App Store Pagefly, to wyskoczy Wam taka aplikacja. Ta aplikacja jest płatna, ona kosztuje tam ze 20 chyba dolarów miesięcznie, natomiast jest również wersja darmowa, gdzie możemy stworzyć po jednej stronie z każdego rodzaju, czyli jeżeli na przykład chcemy, no to możemy stworzyć jednego homepage'a, czyli naszą stronę główną, jednego product page'a, czyli jedną stronę produktową, jednego collection page'a, czyli stronę, gdzie pokazują nam się wszystkie produkty, chyba tak, jeden blog post i password page, co nas na razie nie będzie interesowało. Więc jeżeli posiadacie jeden na przykład produkt tylko na sklepie, to najprawdopodobniej ta wersja darmowa Wam wystarczy. Natomiast jeżeli macie więcej tych produktów, no to trzeba będzie się tu zaopatrzyć w wersję płatną. Możecie wybrać jakieś inne page buildery, na przykład Gem Pages czy Shogun. Natomiast tak jak widzicie, tu też jest 10 dni darmowych, ale później również jest to płatne. I teraz pokażę wam na szybko, jak to wygląda, bo wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli przejdziecie sobie na przykład na Home Pages, klikniecie tutaj Create a New Page from Template, to macie różnego rodzaju template'y, czyli już stworzone strony, tak jak macie tutaj już stworzone są te strony i możecie sobie którąś z nich wybrać i ustawić jako swoją własną stronę, czyli select this template, wybrałem jakiś template. Wystarczy, że teraz pozmieniacie sobie zdjęcia, czy dodacie zdjęcia swojego produktu, czy swój opis i macie bardzo fajnie stworzoną stronę, która naprawdę wygląda dosyć markowo. Teraz wystarczy, że sobie po prostu tutaj przejdziecie, dacie save and publish i w tym momencie ta strona ustawi się jako wasza strona główna. To samo stanie się z waszymi stronami produktowymi na przykład, więc przechodzimy sobie do product page, dajecie create a new page from template, tutaj dajecie continue i w tym momencie możecie sobie wybrać tutaj jakiś template, możecie wyszukać jakiś nowy template, możecie na przykład tu wyfiltrować template'y, czyli wybrać na przykład tutaj product page, czyli ta strona produktowa, i możecie wybrać jakiś inny tutaj template, możecie wybrać jakiś inny szablon i pokażę Wam się tutaj fajnie zrobiona strona i możecie jej po prostu użyć, tylko zmienić tutaj zdjęcia i wygląda to o wiele lepiej i nie wygląda to już jak taka strona Shopify'owa, gdzie tutaj mamy produkt, opis jest po boku, tylko fajnie tutaj nam to wygląda. Tutaj możemy dodać również jakieś wideo, no a u góry wybierzemy ten produkt, który chcemy sprzedawać. Później znowu zapisujemy sobie Save and Publish i po kliknięciu tego produktu pojawi nam się ta cała strona produktowa. Jeżeli będziecie mieli jakiś problem z utworzeniem czegokolwiek na Pagefly'u, to dajcie mi znać w komentarzach, nagram dla Was jakiś poradnik, bądź na przykład na temat jakiegoś innego page buildera. Jednak zanim zaczniecie tworzyć jakąkolwiek stronę, no to musicie sobie wybrać produkt. W tym wypadku wybrałem taką oto automatyczną lokówkę i powiedzmy, że ten produkt właśnie będziemy sprzedawać. Musicie zastanowić się nad jakąś markową nazwą tego produktu, jeżeli tworzycie w tym wypadku jakiś sklep jednoproduktowy, więc wymyślcie jakąś fajną nazwę tego produktu, fajną nazwę tego sklepu całego, która będzie związana z tym produktem, jakąś markową, i później stwórzcie sobie logo. Stworzenie loga też jest bardzo ważne. Możecie to zrobić na Canva, wybrać jakieś darmowe elementy i stworzyć sobie takie logo. Tak więc z elementów po lewej stronie na Canva możecie znaleźć różnego rodzaju elementy, które są związane z tą waszą branżą. W tym wypadku wybrałem sobie na przykład taki o zawijas, który ma symbolizować to, że się kręcą te włosy w tym produkcie. No i powiedzmy tutaj będzie ta wasza nazwa, gdzie tutaj nazwałem to Karle, ale możecie sobie tutaj własną nazwę dodać i macie gotowe logo, które wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tak więc mamy produkt, mamy logo, można oczywiście przejść do robienia tego naszego sklepu internetowego. Tutaj użyć zdjęć na przykład z AliExpressu czy z innego sklepu, który sprzedaje ten produkt, bo zazwyczaj są to zdjęcia które pochodzą od dostawców, a jako że i tak sprzedajemy to z AliExpress, no to możemy to sobie użyć tych zdjęć. I jak zbudujecie tą swoją stronę internetową, będzie ona dosyć fajnie wyglądała, będzie logo, będzie nazwa, będzie wszystko, to wtedy przechodzicie do marketingu. Natomiast zanim przejdziemy jeszcze do Facebook Ads, bo tutaj będziemy robili te reklamy, no to trzeba zrobić jakieś fajne wideo tego produktu. Tak więc znowu przechodzicie sobie do Canvy i tutaj wybieracie film, wybieracie wideo na Facebooku. Ze względu na to, że chcemy, aby te rozmiary były takie jak wideo na Facebooku, otworzy wam się cały tutaj builder, jeżeli chodzi o Canvę. I tutaj będziemy mogli zrobić to nasze wideo. I teraz skąd brać materiały do tego wideo, ponieważ na samym początku najprawdopodobniej nie chcecie wydawać pieniędzy na to, żeby choćby zamówić ten produkt i nagrać coś samemu, czy wysłać do kogoś, żeby ktoś coś na to z tym produktem nagrał. Wystarczy, że przejdziecie sobie na przykład Facebooka i tutaj wpiszecie nazwę tego produktu, klikniecie filmy i najprawdopodobniej znajdziecie jakieś wideo, które już było kiedykolwiek tam puszczane, czy robione była jakaś reklama z tym wideem. No i tutaj znalazłem takie oto wideo i pobrałem go sobie, czyli przechodzicie sobie do jakiegoś programu, gdzie możecie pobrać takie wideo, kopiujecie ten link, wklejacie tam i pobieracie z Facebooka. Wystarczy, że wpiszecie w Google Facebook Downloader i znajdziecie tego typu programy. Przechodzimy na Canvę i oczywiście tutaj wrzucamy te wszystkie filmy, które ściągnęliśmy i z których chcemy wziąć klipy. One pojawią się nam tutaj w wideo. Ja na razie wrzuciłem tylko jeden film ze względu na to, że nie będę bardzo pokazywał, jak to robię, tylko tak na szybko, ze względu na to, że na tym kanale był już film poprzedni gdzieś tam na ten temat. Tak więc tutaj wrzucam ten jeden klip i oczywiście chciałbym go przyciąć. Na razie go tylko tutaj wyciszę. Chciałbym go przyciąć tak, żeby były 5 sekund. Pamiętajcie, żeby te klipy wasze były tak od 3 do 5 sekund, wtedy najlepiej takie klipy się ogląda, ze względu na to, że to przyciąga dalej uwagę, jak jest 5 sekund i nagle zmiana klipu. To bardzo przyciąga uwagę. Tak więc mamy 5 sekund, które wygląda tak, że ta pani jest tylko jedna i tutaj damy kolejną dodaj stronę. I tutaj mamy tą stronę pierwszą, kolejną dodajemy stronę, tutaj znowu wrzucamy ten filmik, czy też inny, z którego chcemy wyciąć ten klip. No i tutaj również wycinamy tylko i wyłącznie jakiś tam kawałek, czyli przechodzimy tutaj dalej, tak żeby była jakaś inna pani, która coś tutaj robi. I ona tu będzie nam robiła to przez 3 sekundy około. Tak więc to też jest dobre, jeżeli jest 3 do 5 sekund, to jest tak idealnie. Tak więc kolejny klip mamy taki. Później znowu dodajemy stronę, znowu ten sam film wrzucam. I znowu tutaj przytnę kawałek, tak aby była tutaj na przykład ta pani. No i tutaj niech to będzie również trwało tak z 5 sekund. Gotowe. Więc mamy takie trzy oto klipy, które i teraz ten film ma całości 15 sekund, 13 sekund. I musicie pamiętać, że do każdego tego klipu będziemy dodawali jakiś nagłówek, czyli jeżeli mamy powiedzmy 5 czy 6 klipów tego typu, no to musimy przygotować sobie 6 nagłówków. I teraz jak to zrobić? Klikamy sobie tekst, dajemy dodaj nagłówek. Tutaj możemy napisać cokolwiek.
Zaraz Wam pokażę tak przykładowo, jak to zrobiłem, natomiast chcę Wam pokazać, jak to będzie wyglądało. Później dajemy element, wybieramy sobie taki oto kwadracik, tak żeby to było z tyłu. Możemy sobie dać to na przykład na środek, czy gdziekolwiek. Tutaj to zmieniamy na przykład na kolor czarny, natomiast tekst zmieniamy na kolor biały. I co jest najważniejsze, to to, aby tutaj dać wznoszenie zdjęcia i ustawić jakąś animację, czyli tutaj będzie taka animacja tego tekstu. I teraz Wam pokażę, jak ja to na szybko zrobiłem. Tak więc zajęło mi to około 5 minut, dlatego myślę, że trochę więcej powinniście czasu na tym poświęcić, szczególnie na tych nagłówkach i na ogólnie na dopasowaniu tego filmu do całości. Natomiast pokażę Wam, jak to wygląda, czyli kręcone włosy bez podłączania do prądu. Chodziło mi o to, że to urządzenie nie ma kabla, więc nie trzeba się przejmować tym kablem. Idealne loki w dowolnym miejscu i czasie. Inteligentne ustawienie temperatury w zależności od typu włosów. I tutaj mamy jeszcze na samym końcu zyskaj pewność siebie w każdej sytuacji. To jest bardziej takie odnośnie do tych emocji, które może odczuć w momencie, kiedy kupi to i kiedy będzie tego używać. Więc w ten sposób możecie stworzyć taką bardzo prostą reklamę. Oczywiście poświęćcie trochę więcej czasu może na tym, aby napisać coś lepszego, czy też poszukajcie na różnych stronach różnych klipów. Ja tutaj bardzo szybko z jednego filmu tak naprawdę te klipy wrzuciłem. I ostatni element naszej układanki to Facebook Ads. Jeżeli wszystko wcześniej macie gotowe, no to przechodzicie sobie na Facebook Ads. Oczywiście tutaj musicie ustawić piksela i tak dalej. Tego nie będę pokazywał, bo jest to film bardziej dla tych osób, które już gdzieś tam wiedzą coś na ten temat. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak tego piksela podłączyć i wszystko, no to były poprzednio filmy, które możecie zobaczyć, jak tutaj zoptymalizować wszystko, jeżeli chodzi o Facebooka. Tak więc przechodzimy do robienia reklam. Nazywamy sobie kampanię na przykład lokówka i lecimy dalej, czyli typ zakupu będzie tutaj aukcja, konwersja, pamiętajcie o konwersji, nie ruch, nie jakieś rozpoznawalności marki i tak dalej, tylko konwersja. Jeżeli chodzi o te poprzednie, no to oczywiście ruch na przykład ma sens, jeżeli macie większy budżet, chcecie najpierw zyskać trochę więcej polubień na przykład pod tym swoim wideo, tak żeby niby to wydawało się bardziej wiarygodne. Natomiast w przypadku, kiedy mamy taki niski budżet i ogólnie w przypadku, kiedy testujemy produkty pod dropshipping, no to konwersja będzie tutaj najlepszym celem kampanii. I później przechodzimy sobie do budżetu kampanii. Wiadomo, zaczynacie z tym 400 zł, no to budżet tutaj dajecie na jeden dzień $25, czyli będzie to około 100 zł. W momencie, kiedy mamy to wszystko, tutaj dajemy najniższy koszt, przechodzimy do pierwszego zestawu naszych reklam. Tutaj będziecie mieli jeden zestaw, natomiast trzeba będzie zduplikować go 5 razy, zaraz do tego przejdę. Tak więc tutaj dajemy sobie witryna internetowa, dajemy zakup, jeżeli chodzi o skonfigurowanie i tak dalej, tutaj nie przejmujcie się tymi wszystkimi informacjami, które wyskakują, to nie jest ważne. Data rozpoczęcia na następny dzień na godzinę 00. I teraz jeżeli chodzi o grupy niestandardowe, to wiadomo, jeszcze takich nie posiadacie. Jeżeli chodzi o lokalizację, to zostawiacie sobie Stany Zjednoczone, Kanada, I tutaj fajnie będzie jeszcze, jak dodacie sobie Wielką Brytanię, czyli będzie tutaj, będą te trzeba stąd wyrzucić. I ja bym sobie dodał tu jeszcze Wielką Brytanię. Tak więc zostawiacie sobie Stany Zjednoczone, Kanada, Wielka Brytania. To są takie kraje, które są top krajami, gdzie się najwięcej tych produktów sprzedaje. Jeżeli chodzi o wiek, no to wiadomo, musicie dostosować, chociaż ja na samym początku preferuję zostawiać 18-65, później można zrobić jakieś optymalizacje, kiedy ta reklama zaczyna się sprzedawać. Jeżeli chodzi o płeć, to w tym wypadku wydaje mi się, że kobiety to będzie najlepsza płeć i szczegółowe opcje targetowania, tutaj wybieracie swoje zainteresowanie. Znaczy nie swoje, ale ludzi, którzy będą chcieli kupić ten produkt. Tak więc tutaj na przykład możecie sobie wrzucić jakąś markę związaną z włosami, możecie tutaj stargetować coś, na przykład fryzjerów, możecie stargetować jakieś inne rozpoznawalne osoby związane z włosami, z make-upem. Na pewno to będą osoby, gdzie tam będą jakieś osoby, które będą zainteresowane tym waszym produktem, więc wybieracie sobie tutaj takie zainteresowanie. W tym wypadku na przykład wybrałem sobie zainteresowanie make-up and hair. Możecie kliknąć propozycję i znajdziecie o wiele więcej innych zainteresowań, które możecie użyć, ale tak jak mówię, jakieś magazyny tutaj stargetujcie, jakieś marki związane z farbami do włosów na przykład. Tak więc to są rzeczy, które się tutaj targetuje. Jeżeli chodzi o tutaj umiejscowienia, no to zaznaczcie sobie automatyczne umiejscowienie. Tak więc tu już mamy automatyczne umiejscowienie, tutaj dalej nic nie ruszamy. Jeszcze jedna rzecz na samej górze, czyli jak jest harmonogram, budżet i harmonogram, to musicie kliknąć tutaj, odkryć tę opcję i kliknąć limity wydatków zestawu reklam i tutaj ustawiacie 2,50 dolara, tak aby przynajmniej taką kwotę wydała każdy zestaw reklam, tak żeby wiadomo, bo czasem jeżeli jest tutaj na całej kampanii ten budżet ustawiony, no to czasem może się wpompować na przykład w trzy wszystkie pieniądze, natomiast tutaj praktycznie nic tych pieniędzy nie pójdzie i wtedy nie przetestujemy tego zestawu reklam, więc tutaj po prostu ustawiacie sobie 2,50 jako minimum dziennie musi wydać na tą reklamę. W następnym kroku przechodzicie do reklamy i tutaj będziemy dodawali naszą reklamę. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi, tutaj musicie dodać tą stronę na Facebooku i konto na Instagramie, natomiast jeżeli to konto na Instagramie macie nowe, czy nie macie tam zdjęć, to dajcie użyj wybranej strony, ze względu na to, że czasem osoby przechodzą na tą stronę na Instagramie i jeżeli zobaczą, że tam nic się nie dzieje, no to może być troszkę problem. Tutaj dajemy pojedynczy obraz lub film, no i oczywiście dodajemy tę nasze multimedia, czyli nasze wideo. I tutaj damy podstawowy tekst, czyli wrzucać jakiś tekst, który tutaj chcecie, czyli na samym początku fajny jakiś nagłówek, tak aby przyciągał jakąś osobę daną i później możecie na przykład wymienić ze trzy jakieś korzyści płynące z kupienia tego produktu i na samym dole podać link do tego zakupu, do tego produktu. Oczywiście link również tutaj podajemy, ale tutaj fajnie jakby się w tym podstawowym tekście też się znalazł.
Jeżeli chodzi o nagłówek, no to również musi być to jakiś fajny, przyciągający, czyli możecie tu standardowo na przykład napisać produkt i minus 40 off, bądź możecie dać jakiś nagłówek typu, tak jak tutaj napisałem w tej jednej z naszych reklam. Tam było zyskaj pewność w każdej sytuacji i na przykład możecie taki oto nagłówek dać, czyli coś, co fajnie emocjonalnie działa z tym produktem. No i tutaj krótki opis, jeżeli chodzi o opis pod nagłówkiem, więc tutaj też nie ma problemu. Oczywiście tu pamiętajcie o tym, żeby dać kup teraz ten swój link, sprawdźcie, czy na pewno poprawnie wkleiliście ten link. No i w tym momencie możecie opublikować taką reklamę, opublikować taki zestaw reklam. Możecie dodać drugą reklamę, żeby na przykład inne 3 sekundy, żeby to przetestować, ale w wypadku tak małego budżetu możemy sobie tutaj po prostu zostawić jedną reklamę, czyli tą drugą usunąć i na razie zobaczyć, jak ta pierwsza reklama będzie działała. I później teraz tak, na samym końcu, jeżeli już macie stworzony ten zestaw reklam, no to powielacie go jeszcze 4 razy i w każdym z tych nowych zestawów reklam zmieniacie tylko, wszystko zostawiacie takie samo, natomiast zmieniacie tylko i wyłącznie to wasze zainteresowanie, czyli w tym wypadku zmieniacie tutaj, żeby było coś innego. Chodzi nam o to, aby znaleźć tych klientów w różnych zainteresowaniach i teraz na przykład tutaj mamy kręcone włosy, tutaj mamy jakąś farbę do włosów, tutaj mamy cokolwiek innego, no to dzięki temu będziemy mogli sprawdzić, w których tych zestawów reklam idzie najwięcej sprzedaży i które zainteresowanie jest tym naszym zwycięskim zainteresowaniem, które będzie się sprzedawało. Tak więc w ten sposób możecie zacząć reklamować ten swój produkt, jeżeli macie te 400 zł czy tam 500 zł swojego budżetu. Pamiętajcie oczywiście, że później przeanalizować te reklamy, wyłączyć to, co nie działa, to, co działa, zostawić i inwestować dalej te pieniądze, które zarobicie z tych reklam. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie jakąś łapkę w górę, zostawcie komentarz, jeżeli macie jakieś pytania i widzimy się następnym razem.